Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział dwudziesty piąty, werset dwudziesty. Czym dla nóg starca wspinanie się po zboczu piaszczystym, tym żona gadatliwa dla spokojnego męża. Druga Księga Kronik, rozdział ósmy. Po upływie dwudziestu lat, w ciągu których zbudował Salomon świątynię pańską i pałac dla siebie, odbudował także te miasta, które Huram dał Salomonowi i osiedlił tam Izraelitów. Udał się też Salomon do Hamat Soby i zdobył je. Odbudował ponadto Tadmor na pustyni i wszystkie miasta spichlerzy, które zbudował w Hamat.
Odbudował także Bet-Choron Górne i Bet-Choron Dolne, warowne miasta umocnione murami, bramami i zaworami, Baalat i wszystkie miasta spichlerzy, które należały do Salomona, i wszystkie miasta rydwanów oraz miasta konnicy, wszystko to, co podobało się Salomonowi wybudować w Jerozolimie i na Libanie oraz w każdym kraju będącym pod jego władzą. A całą ludność pozostałą z Chetytów, Amorytów, Peryzzytów, Chiwitów, Jebusytów, która nie pochodzi z Izraela, stanowiąc potomstwo pozostałe w kraju po tych, których Izraelici nie wytępili, Salomon zaciągnął do robót przymusowych po dziś dzień. Z Izraelitów zaś nikogo nie przeznaczył Salomon do prac niewolniczych, gdyż oni byli jego wojownikami, wodzami przybocznymi, dowódcami jego rydwanów oraz konnicy. Król Salomon miał dwustu pięćdziesięciu wyższych urzędników, którzy nadzorowali lud. Sprowadził też Salomon córkę faraona z miasta Dawidowego do pałacu, który dla niej zbudował. Mówił bowiem, nie powinna kobieta przebywać w domu Dawida, króla izraelskiego, bo jest on miejscem świętym, przez to, że weszła do niego Arka Pańska. Wówczas kazał Salomon składać Panu w ofierze całopalenia na ołtarzu pańskim, który pozostawił przed sienią, aby zgodnie z porządkiem każdego dnia według nakazu Mojżesza składać ofiary w szabaty, dni nowiu księżyca i w trzy uroczystości roku, w święto Przaśników, w święto tygodni, w święto namiotów. Ustanowił też według rozkazu ustalonego przez swego ojca Dawida zmianę kapłanów w ich służbie i lewitów w ich obowiązkach, aby śpiewali hymny pochwalne i służyli kapłanom według porządku każdego dnia. Również ustanowił odźwiernych według ich zmian dla każdej bramy, bo takie było zarządzenie męża Bożego Dawida. Nie zostały zaniedbane pod każdym względem nakazy króla odnoszące się do kapłanów i lewitów oraz do skarbów. W ten sposób zostały dokończone wszystkie dzieła Salomona od dnia założenia fundamentów świątyni pańskiej aż do całkowitego jej ukończenia. Wówczas to udał się Salomon do Esjon Geber i do Elat nad brzeg morza w kraju Edomu. Wysłał mu wtedy Huram za pośrednictwem swoich sług okręty i załogę znającą morze tak, iż razem ze sługami Salomona dotarli do Ofiru. Wzięli stamtąd czterysta pięćdziesiąt talentów złota i przywieźli królowi Salomonowi.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, werset piętnasty. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Pierwszy list świętego Jana, rozdział pierwszy, wersety od ósmego do dziesiątego. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.